Witajcie. Nagły i spektakularny atak na terytorium Rosji przez wojska Ukrainy. Spektakularny, mówiąc z perspektywy widza sprzed telewizora. Powołując się na dziennik New York Times, atak na obwód kurski dokonany był siłami czterech brygad. Tu trzeba mieć świadomość ilość żołnierzy, na które składa się brygada, bo jak czytamy w magazynie, ukraińskie wojsko przyjęło politykę milczenia na temat operacji i nie przyznało się publicznie do przeprowadzenia ataku przygranicznego. Sojusznicy Kijowa w przeszłości byli ostrożni w stosunku do ukraińskich najazdów na Rosję, obawiając się, że może to doprowadzić do eskalacji wojny, ale nie było żadnych publicznych sygnałów ze strony stolic zachodnich, że sprzeciwiają się atakowi. Stany Zjednoczone oświadczyły, że ukraińska inwazja nie narusza amerykańskich wytycznych. Jednak wysocy rangą urzędnicy amerykańscy prywatnie stwierdzili, że nie otrzymali żadnych informacji o tej operacji i wciąż domagają się wyjaśnienia jej logiki i uzasadnienia. Czyli światowa potęga wojskowa z legendarnym wywiadem i kontrwywiadem cukruje, że nie wiedzieli o szykowanej operacji na skalę czterech brygad. Próbując zrozumieć sens takiego rajdu, należy uświadomić sobie, co działo się na linii frontu, choćby przez ostatnie 2 miesiące. Tu mamy przykład linii New Yorka i Czasowy Jar.
Czyli Ukraina, tracąc teren, wykorzystuje resztki rezerw, które mogłyby zasilić dziury w obronie, robi rajd na terytorium Rosji. Linia ataku to jest kierunek obwodu kurskiego. Strona ukraińska zdobywa kilka wiosek, w tym częściowo miejscowość Sudża, co daje jakieś 20 kilometrów w głąb Rosji. I przy tej miejscowości musimy się zatrzymać, bo możemy mieć tu właśnie cel całego tego zamieszania. Może to nie całościowy cel, ale jakiś tam pośredni. Powołując się na dane z Reutersa, w miejscowości Sudża znajduje się obiekt strategiczny Gazpromu, przez który transportowany jest gaz do Europy przez Ukrainę. Media tutaj informują o przejęciu, ale miasto jest zajęte tylko częściowo i nie ma potwierdzenia w przejęciu tego obiektu Gazpromu. A czas gra na niekorzyść Ukrainy, bo same wbicie się na terytorium Rosji to efekt zaskoczenia i praktycznie zerowej obrony na tym terytorium. A czym więcej czasu mija, dochodzą do nas obrazy odholowywanego sprzętu wojskowego.
Я недавно был дома. Охуенно прикольно порадовать маму внезапным приездом ночью. Я не хочу смотреть на слезы.
Nie można też pominąć rosyjską stratę, gdzie kolumna wojskowych ciężarówek wpadła w pułapkę i została ostrzelana, gdzie podaje się stratę na poziomie 490 żołnierzy. No wracając do Gazpromu i Sudży. W 2023 roku przez Sudżę dostarczono około 14,65 miliarda metrów sześciennych gazu, co stanowi połowę rosyjskiego eksportu gazu ziemnego do Europy. W grudniu 2019 roku Moskwa i Kijów podpisały długoterminową pięcioletnią umowę na tranzyt rosyjskiego gazu przez Ukrainę. 45 miliardów sześciennych w 2020 roku i 40 miliardów sześciennych rocznie w latach 2021-2024. Umowa o tranzycie rosyjskiego gazu do Europy przez Ukrainę wygasa w 2024 roku, a Kijów oświadczył, że nie zamierza jej przedłużać ani zawierać nowe umowy. Czyli mamy rok 2024 i zakończenie się umowy. A jak wiemy, jeżeli sprzęt jest cały, to po wojnie Rosja i Zachód mogą zawory ponownie odkręcić, co innego, jeżeli coś zostanie zniszczone fizycznie. I teraz pytanie, które nasunie się, jeżeli obiekt Gazpromu zostanie faktycznie zniszczony. Czy to tylko samowolka samej Ukrainy, czy z cichego przyzwolenia Stanów Zjednoczonych, czyli taka kontynuacja odcinania Europy od surowców ze wschodu. Mieliśmy Nord Stream 2, teraz to.
Oficjalnie to amerykańscy analitycy wojskowi sami się zastanawiają nad celem tej operacji. Jak czytamy w New York Timesie, nie jest również jasne, co Ukraina ostatecznie chce osiągnąć. Wysoki rangą urzędnik ukraiński, który rozmawiał o operacji pod warunkiem zachowania anonimowości, powiedział, że jej celem było odcięcie rosyjskich wojsk od innych części linii frontu, gdzie walczą ukraińskie jednostki. Jednak eksperci wojskowi stwierdzili, że Rosja prawdopodobnie będzie w stanie odpowiedzieć rezerwami, które nie walczą na Ukrainie. Czyli inaczej mówiąc, Ukraina odciągnęła rezerwy z linii frontu, a Rosja będzie mogła posłać do obwodu kurskiego nowe rezerwy, nie ruszając jednostek z linii frontu. Całkiem logiczne. Drugim celem, który ja zakładam, to elektrownia atomowa. Jednak czy jest to cel osiągalny? Po linii prostej mamy około 42 km, a opór Rosji wciąż rośnie. Trzecim celem to wybory w Stanach Zjednoczonych, by pokazać, że jeszcze mogą, pomimo obrazu strat ostatnich miesięcy, że nowy prezydent chciałby dalej wspierać. Jeżeli materiał uważasz za wartościowy w torze informacyjnym, daj kciuk w górę i pozostaw subskrypcję. Dzięki i do następnego.